Kolejną walką, która została dodana i teraz chcemy usłyszeć twoje zdanie, zresztą padło już pytanie o to, więc wiemy, że ludzie oglądali. Najman kontra Bonus B G C.
O panie.
Bang!
No gdzie, no bo oczywiście, że sercem za bonusem.
Ale ja nie pytam z jakim sercem, ja pytam, co pan sądzi o tej walce, bo to jest jednak, to jest pojedynek.
Ja, nie, ja się doczekać nie mogę. A w jakiej formule?
E, kurczę, no chciałbym to wiedzieć. E, kochani, kochani, podrzućcie mi w jakiej formule. Chcę, chcę, chcę się dowiedzieć.
Bo jak M M A, no to ja jestem przekonany, że Bonus teraz, on trenuje ostro. W ogóle on jest tak fit, że ja przy nim naprawdę źle się odżywiam.
To jest niesamowite, co Bonus teraz zrobił.
E,
Przemiana Bonusa B G C. Piotrze, mamy nadzieję, że to oglądasz. Wszyscy w Fame M M A, wszyscy widzowie, wszyscy są pod gigantycznym, gargantuicznym wrażeniem tego, co zrobiłeś. E, no powiedzmy sobie szczerze, Piotrek przez długi czas był taką maskotką Fame'u. E, wiele osób nie brało go na poważnie. On zawsze robił fajną robotę. Wszyscy go kochali, nic dziwnego. Piotr Bonus B G C Witczak jest tylko jeden. Ale teraz Piotr Bonus B G C Witczak to jest, kurde, zaczyna się robić zawodnik. dwadzieścia, chyba ponad dwadzieścia kilogramów w dół. E, wygląda naprawdę jak młody Bóg i to nie, nie, niekoniecznie nawet Budda, bo niby Budda to też Bóg. E, i, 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 i w tym momencie ludzie mają takie, kurczę, a co jeżeli Bonus pociśnie Najmana? Marcin Najman, no to, to kurczę, no wiele osób, myślę, że Trypson potwierdzi, że jest to do zrobienia, ale Marcin Najman też można dużo mówić, można, jedni będą krytykowali, hejtowali i tak dalej, no ale Marcin Najman przeboksował swoje, no, no i to jest, i to jest zawodnik.
a to jest do zrobienia. Nie, no przeboksował swoje, nie? To jest zawodnik, to jest zawodnik, to jest zawodnik.
Marcin Najman to jest zawodnik, więc jest to...
Dlatego się pytam, w jakiej formule, bo jak w boksie, no to jak ja kocham Bonusa yy, i mógłbym mieć z nim siódemkę dzieci na przykład, nie wiem, byśmy gdzieś tam znaleźli sobie jakieś, gdzie byśmy robili?
Mhm. No właśnie, no bo, bo obiecywałeś, że Palasadowi zrobisz dziecko w oktagonie, no do tego jeszcze nie doszło, ale jeszcze nie minęło dziewięć miesięcy, więc kto wie, kto wie.
No nie to. Zabezpieczaliśmy się, ale, <laughs> ale przechodząc do, do, do Najmana, można się z niego śmiać, ale naprawdę on boksuje.
<laughs> Jezus Maria.
I jeśli to będzie w boksie, to Bonus będzie miał ciężko. Ale jeśli to będzie w jakiejkolwiek innej formule, gdzie Piotrek będzie mógł obalić, to jestem przekonany, że on to zrobi, a spod niego no będzie ciężko wstać.
Mhm. Nawet spod tego szczuplejszego Bonusa będzie to, będzie to spore wyzwanie, tym bardziej, że on trenuje jak szalony.
Nadal jest ciężko wstać. Po dwa treningi dziennie robi normalnie.
Wiemy, w Częstochowie wiemy, że się odżywia, wiemy, że pracuje, no to jest niesamowite. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, e, też, też wiemy, że tam jest w dobrej komitywie, między innymi z takim nazwiskiem jak Norman Parke, e, a to jest kolejne bardzo mocne nazwisko i, i, i wsparcie, jak, na, choćby takie duchowe od Normana Parka według mnie też dużo znaczy.
Dwa, że mówię, no zobacz, jak on wygląda teraz. On, on wygląda już naprawdę jak taki bonus V I P.
Taki V I P bonus to jest.
<laughs> Bonus V I P.
V I P Pro nawet bym dodał, nie?
No.
Jeszcze chwila i będzie Pro.
No, nie, niedługo będzie, no właśnie, ja, ja, ja się wciąż zastanawiam i to jest, myślę, ważne też, yy, czy wraz z taką dużą profesjonalizacją tego, co robi Bonus w oktagonie, na macie i tak dalej, czy pożegnamy luje, ogłuszacze, buły łokcie, kołowrotki i zastąpią to po prostu mocne, skuteczne ciosy. Z jednej strony, no chyba ludzie będą tęsknić.
To się okaże na konferencji dopiero. Do-, dopiero się dowiemy na konferencji, czy, e, usportowienie bonusa zabierze mu trochę punchline'ów. Mi się wydaje, że nie. On po prostu taki jest. On sobie stanie i dwa hasła pierdalnie na stół, jest koniec.
Dokładnie, czy to nie będzie, czy, no powiedzmy sobie szczerze, myślę, że jakby cała aura, która krąży wokół Bonusa, jest na tyle szczególna, że to nie będzie tak jak w Biblii, z biblijnym Samsonem, że ucięli mu włosy, które były yy, źródłem jego siły. Ja myślę, że Bonus zawsze pozostanie bonusem, yy,
I te dwadzieścia kilo nie zmieni, nie zmieni nic.
a wręcz może okazać się jego drogą do takiego, no powiedziałbym, wielkiego sportu. No kto by to, kto by, kto by kiedyś to powiedział, to, to prawda, no i jakby teraz w momencie, kiedy ma to doświadczenie zdobyte i w Trondheim, połączone z tym doświadczeniem zdobytym w Częstochowie, no myślę, że łącząc tyle różnych szkół sportu walki, teraz jest już,
Jest urodzony, żeby walczyć, nie? A dwa, że on ma doświadczenie, tak szczerze. Może przegrał te walki, nie, nie, no, większość przegrał.
ale jest weteranem poniekąd.
Ale on wcho-, ale on wchodzi do oktagonu i on się czuje tak o. Daj nam mi pilot, co odpalę telewizor, co obejrzę jakiś program, nie? Wiesz, na to, on wchodzi jak do siebie do chacie.
I wchodzi i swoje, i, i swoje klasyczne nakręcanie, każdy pamięta i wszyscy w tym momencie...
Tak. On się w ogóle nie denerwuje przed walką. Ja widziałem, jak on, y, się przepalał. Nic. Nic. Zero.
I to jest też niesamowite, że on rzeczywiście ma moc porywania tłumów. Kiedy on wychodzi na arenę, kiedy on pokazuje się w ramach tych takich segmentów backstage'owych, ludzie zaczynają, pięć tysięcy osób zaczyna krzyczeć bonus, bonus, to jest fenomen, to jest fenomen, no i mamy nadzieję,